Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Ze mną jest Michał, Michał Rudolf z O S P Jemiołów. Gdzie dzisiaj się znajdujemy, Michale?
Jesteśmy w Jemiołowie. Piękny, piękny słoneczna sobota. Dzisiaj oczywiście trenujemy. Zorganizowaliśmy w naszej miejscowości manewry medyczne dla jednostek z naszej gminy plus dla zaprzyjaznionych jednostek. Są to manewry typowo medyczne, które, które szkolą, jakby uczą nas działać i reagować w sytuacji zagrożenia w różnych sytuacjach. Mamy tutaj różne scenki przygotowane, między innymi na przykład próba samobójcza, topielec, ukąszenie owada i różne, różne inne, jakiś wypadek komunikacyjny. Wszystko, wszystko po to jest zrobione, abyśmy właśnie na takim poligonie mogli przygotować się do prawdziwych działań.
Świetnie. Jak często macie takie szkolenia?
W tym roku braliśmy udział w powiatowych manewrach w Świebodzinie, które organizowała jednostka P S P Świebodzin. Natomiast zaplanowaliśmy na ten rok, żeby w naszej miejscowości również, również zrobić takie manewry. To są, jeżeli chodzi o manewry medyczne, to są drugie w tym roku.
Świetnie. Ja już nie mogę się doczekać, także co? Jedziemy?
Jedziemy dalej.
Witam Was bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że e, mogliśmy się tutaj dzisiaj znaleźć. To jest zasługa między innymi zarządowi jednostki O S P Jemiołów. Zaplanowaliśmy dla Was pięć stacji. Na każdą stację macie po trzydzieści minut i na każdej stacji będzie instruktor z komendy i pokrótce powiem, wymienię, jakie są to stacje. Jest to pijak, niekoniecznie musi to być osoba pod wpływem alkoholu, tylko tak nazwana woda, z tym związane też zagrożenie. Trzecie, próba samobójcza, czwarte, wypadek komunikacyjny, no i piąte, no to coś z owadami, także resztę rzeczy dowiecie się na miejscu, a na koniec dopiero to omówimy. Przygotowali pozorantów, także proszę o to, żebyście traktowali ich w taki sposób, jakbyście chcieli sami być traktowani, nie? Także dziękuję. Macie tutaj zaraz koperty.
Młodszy brygadier Dariusz Kałużny, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Świebodzinie. Dzisiaj wraz z funkcjonariuszami Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Świebodzinie organizujemy z jednostką O S P Jemiołów manewry ratownictwa medycznego dla jednostek O S P z terenu gminy Łagów. Głównie nam chodzi o to, abyśmy dzisiaj doskonalili warsztat umiejętności z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy. I do tego celu przygotowaliśmy pięć inscenizacji. To wszystko chcieliśmy tak zorganizować, abyśmy mogli swoją wiedzę, cały ten warsztat, który posiadamy, przekazać w sposób umiejętny dla naszych druhów z gminy Łagów.
Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, jak, jak widzimy tutaj. Mamy, mamy powieszoną e, kobietę. E, tutaj jest na miejscu mąż. E, osoba jest postronna, która pomogła mu gdzieś tam tą kobietę podtrzymywać, tak? Na tym sznurku, żeby ją odciążyć. Nie są w stanie sobie we dwóch poradzić. Działamy. Okej.
Co ty?
Zluzujcie, no.
Zdejmujemy?
Dobra, gra. Przechodzimy do manewru. O, pomału, poczekajcie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Co zrobiłaś?
Oddech sprawdzamy, brak oddechu.
Bez oddechu.
No to dawaj.
Głębiej.
A, y.
Nie mocniej już? No, dobra.
Ty masz.
Mamy.
Ty lepiej daj się.
Oddechów brakowało nam tych początkowych, nie? Tak samo jak przy topielcu, tak samo przy wisielcu, te startowe pięć oddechów. No ale słuchajcie, no tutaj walczymy o życie, nie było parametrów, nim oni się tam ogarnęli, nie zdążyli. Zaczęliśmy wcześniej R K O, bardzo dobrze wcześniej wdrożone A E D, to mi się też podobało, tu reakcja, mąż latał skołowany, tak, też gdzieś opieka nad nim była, od razu cofka, bo on już gdzieś próbował sobie tam pójść, nie? Nie wiadomo, co by zrobił. Także no tutaj dobrze, nie? Bardzo dobrze. Jestem zadowolony.
Mamy nadzieję.
Rewela, nie? Słuchajcie, tu sytuację mamy taką zastaną. Kobieta pokłóciła się z mężem, po prostu targnęła się na swoje życie, e, powiesiła się. Jeżeli chodzi o działania tutaj zastępów, muszą po prostu, tutaj mąż stara się podtrzymać jej nogi, poprosił jakąś osobę gdzieś tam z zewnątrz, która też wspomagała go tutaj trzymać, żeby odciążyć tutaj ten odcinek szyjny, kręgowy. Zastępy muszą odciąć linkę, ściągnąć kobietę. Muszą przede wszystkim uważać na odcinek szyjny, który muszą zabezpieczyć.
Przed dodatkowymi urazami ta osoba straciła funkcje życiowe, brak oddechu, brak tętna, więc, więc jak najszybsze przystąpienie do R K O. Bardzo szybko jest dostępny A E D na miejscu, defibrylator i też jest bardzo ważne, żeby szybko to wdrożyć, wezwać pogotowie, żeby tutaj też, też im to czasu dużo nie zajęło. Jeżeli pogotowie nie przyjedzie, to nikt im tu więcej nie pomoże, tak? Będą sami, sami sobie zdani po prostu na siebie. No ważna też jest tutaj termoizolacja, tak? Którą, którą tutaj trzeba też zastosować i, i kontrolowanie parametrów, tak? E, czyli też tak zwanej saturacji. Tutaj to też jest bardzo ważne, więc, więc jeżeli chodzi o te działania, to jest, to jest chyba tyle, nie?
Dobra, dostaliście wezwanie. Eee, panowie byli we dwóch na rybach. Siedzieli tutaj, stali sobie, jeden nagle stracił przytomność, wpadł do wody. Osoba, która stała z nim, panicznie boi się wody, boi się wejść do tej wody. Tylko był w stanie tylko zadzwonić po służby ratownicze. Pan jest w wodzie osiem minut. Nie ma z nim kontaktu. Druga osoba jest spanikowana, yy, boi się wejść i nie ma z nim kontaktu żadnego. Tak jak teraz.
To wyciągamy.
To jest osoba dorosła.
Tak.
Dobra, wchodzę.
Pogotowie wezwane.
Deska.
A zadzwońcie.
Ochotnicza straż. Dobra, to
Będzie. Oni dopóki nie mają, że jest przyjechał, to...
Raz, dwa,
Dwa, trzy.
Dobra, odłóżcie go tutaj. Odłóżcie go tutaj. Jedziemy.
Na samo.
Sprawdzę, sprawdza się.
Nie oddycha.
Nie oddycha.
Nie oddycha. Solką gardłową. Oczywiście dziecięcą.
Nie, to jest dorosła.
Aha, dorosła, normalną kurtkę.
Dorosła osoba.
Jest rurka.
Rurkę zakładamy, jeżeli to wzywam. Yy, okryjcie.
dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, trzydzieści.
Pogotowie wezwane, nie?
Czekaj. No i w tym momencie wykonujemy dwa strzały E D.
Ja, ja czekam cały czas, co robicie.
Wykonujemy podłączenie, użycie.
Będzie wstrząs niedaleko. Dobra, zaczął wymiotować. Zaczął wymiotować.
Zaczął wymiotować na bok.
Zaczął wymiotować. Dusi się teraz, bo wymiotuje.
Odwracamy na bok.
Zostaw go na bok. I rurkę. I rurkę. Jest.
Wyciągaj. No dobra, oczyszczony.
Okej, kładźcie go na bok.
No, sprawdzamy czynności A B C.
Sprawdzamy oddechy.
Raz, dwa, trzy. Mieści się w normie, ale za mało oddechów.
Yy, odkręcamy na maksa i potem do połowy.
Okej, połóż się na plecach. Pogotowie jest w drodze.
No, urazówkę.
No dokładnie.
Czysto.
Jeszcze wymieka żyłka, prawda?
A klatkę robiłaś?
Tak.
Tak, robiłam.
Wszystko jest dobrze.
Bardzo dobrze, szybkie podjęcie i tak dalej. Ale w momencie, kiedy kładziecie na poszkodowanego tutaj, to pierwsze co, to musicie to, y, sprawdzić, czy on nie ma nic w ustach. To sprawdziliście, ale już mu żuchwy nie od, odciągnęliście.
Mhm. Tak.
Luksowałaś?
Tak.
To okej, bo wydawało mi się, że nie. Ale jak luksowałeś żuchwę, to okej.
Luksowana była.
Pierwsze, pierwsze badanie, pierwsze sprawdzenie oddechu robimy przez minutę, bo on jest wyciągnięty z zimnej wody i nie wiemy.
Mhm.
Dwa oddechy jest ok, bo dwanaście oddechów na minutę to jest standardowa procedura, nie? Jeśli chodzi o ratownictwo wodne, jeżeli będziecie kiedyś mieli sytuację taką, że zobaczycie osobę, która unosi się na wodzie, wpadła do wody, to pierwsze co to alarmujecie służby, aby tu przyjechały, najlepiej straż pożarną. Jeżeli nie umiecie pływać, to sami pod żadnym pozorem nie wchodźcie do wody, a jeżeli umiecie, to pamiętajcie o tym, że można samemu, samodzielnie uratować taką osobę, nie bać się wejść do tej wody. Jeżeli jest osoba nieprzytomna, to nic wam nie zrobi. Jeżeli jest osoba przytomna, czujecie się dobrze w wodzie, no to lepiej, lepiej nie narazić siebie, bo będziemy mieli dwie osoby poszkodowane w wodzie, a nie jedną. Koordynować, dzwonić.
Jak często wyjeżdżacie do jakiejś akcji tutaj jako O S P Jemiołów?
Regularnych wyjazdów tak naprawdę nie ma, wszystko zależy od sytuacji. Zdarzają się takie okresy, że praktycznie dzień po dniu mamy jakieś wyjazdy. Jest sporo wyjazdów sezonowych, czyli na przykład jak mamy gorące lato, to sporo pożarów lasów jest, czy to ściernisk. Także bywało tak, że dzień po dniu nieraz po kilka razy trzeba było wyjechać. Sporo zagrożeń jest związanych tutaj z komunikacją, czyli autostrada, droga, droga S trzy, stara dziewięćdziesiąt dwa, czyli, czyli sporo wypadków jest. No i miejscowych zagrożeń też jest sporo. Anomalie pogodowe, czyli jakieś burze, oberwania chmury, także jakieś pompowania wody. Także no praktycznie jeździmy, jeździmy do wszystkiego. Są też różne lata. Zdarza się tak, że były lata, że w roku mieliśmy około pięćdziesięciu wyjazdów, ale ja pamiętam też lata, że było ich ponad sto na przykład.
Inscenizacja jest to ratownictwo drogowe połączone z ratownictwem medycznym. Tutaj jest to inscenizacja motocyklisty, który w wyniku zdarzenia doznaje złamania miednicy.
Szereg jeszcze innych obrażeń wewnętrznych. Głównym elementem jest też tutaj działanie takie, aby sprawdzić, czy potrafimy dobrze zabezpieczyć miejsce zdarzenia, siebie nawzajem, jak i również udzielić pomocy osobie poszkodowanej.
Nie wiem, pomóżcie mu. No.
Nogę ma przy, przy, przyciśniętą.
Trzeba trzymać. Czekaj. Tutaj.
Jest przytomny?
Słyszysz mnie?
Tak, tak, słyszę.
Ja trzymam.
Strasznie mnie biodra bolą.
Miednica.
dziewięć, dziesięć.
Przyspieszony.
dwadzieścia dwa na minutę. Czyli serducho pompuje krew do najważniejszych organów, czyli mózg i organy wewnętrzne. Wyłącza sobie to, co mu niepotrzebne na chwilę obecną do przetrwania, czyli łapki i nóżki, tak?
no. Mhm.
Czyli prawdopodobnie mamy do czynienia ze wstrząsem. I teraz waszym zadaniem jest znaleźć ten wstrząs i ewentualnie zrobić coś dalej. Z dwóch stron badasz?
Tak.
Dobra, to nie widziałem. Dobra, jest z bluzem, możesz podnieść, zobaczyć, tak? Będziesz widziała, masz gościa rozebranego, praktycznie jest taka pora roku, a nie inna, nie jest pozapinany kurtki.
No.
Wszystko widzisz, ewentualne urazy czy cokolwiek, tak? Dobra, brzuch jest normalny.
Musimy założyć.
Ja, si. Bierz, podnoś. Dobra, jest uwolnione, weź ten motor tak, żeby go nie... Postaw go i
Szkło jest.
Dobrze jest, dobrze, no dobrze. W panewce ci się w miednicy rusza kość, tak? Może powodować dodatkowe urazy. Kawałek sznurka czy czegokolwiek. Same stopy zwiąż na palcach, tak. Gundzioł zwyczajny, tak żeby się nie rozjechało. Rozjeżdżają się nogi? Nie rozjeżdżają się. Czyli jest dobrze.
Okej, teraz pas, tak?
Mhm.
Już mogę?
Teraz pas.
Przesuwamy, tak?
Powoli, powoli. Ruchy takie bardziej, żeby Chodziło i jest.
prawa, lewa.
Przesuwamy prawo, lewo i w dół.
No,
I w dół. Ja do siebie.
Ona musi strzelić.
Nie, ciągnij teraz.
Teraz.
O, elegancko. Dobra, mamy gościa y, zabezpieczonego.
To na takiej wysokości, czy tutaj ma obejmować?
Doszło do centralizacji obiegu. Pomoc, rozumiem, wezwaliście wcześniej, nie?
tak, Tak.
No bo Z R M jedzie oczywiście. No i teraz trzeba gościa przygotować do transportu. Jest was raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu. Popatrz, zabieracie sobie, patrz, ma, jest was troje akurat idealnie. Jeden do głowy i dwóch ratowników. Po co stawać, szpagaty robić, jak można tą deskę wsunąć albo od tyłu, albo od przodu.
Dwa, trzy, jednym ruchem.
Jest.
Kładziemy. Raz, dwa, trzy.
Kaptur mi przeszkadza.
Taki kaptur.
Dalej. Co ważne, termoizolacja.
No jest, no.
Jest.
Jest. I szykujemy mistrza do transportu, czyli pasy.
Zapinamy pasami.
Dobra, i teraz na końcu co dajemy? Zagłówki. I słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, żeby bark poszkodowanego był na wysokości tutaj, bo generalnie jak walkmany chcecie założyć i one żeby spełniały swoją funkcję prawidłowo, to zagłówek powinien być doparty do barku i do głowy. I dopiero wtedy wklejamy, tak? Tak samo drugi. Na skutek charakteru zdarzenia według Was mógł doznać urazu jakiegokolwiek, to bezwzględnie robimy mu A B C, tak? Sprawdzamy przytomność, jeżeli gada, no to ten element nam odchodzi, ale A B C bezwzględnie każdemu. Bo to świadczy, że tak powiem, o waszym dalszym postępowaniu, tak? Bo on teraz z tobą rozmawia, za chwilę padnie ci przy tobie i jest kaplica.
No tak, bo adrenalina może dojść.
Tak jest. Dobra, jestem świadkiem zdarzenia. Motocyklista jadąc z miejscowości Łagów nie wyrobił na zakręcie, wywrócił się na motorze, uskarża się na ból całego ciała, w szczególności okolicy, okolic biodra. No i założenie jest takie, że jednostki przyjeżdżające tutaj mają zrobić prawidłowe badanie urazowe poszkodowanego, oczywiście procedura A B C, potem badanie urazowe, wskutek tego badania urazowego wykryć uszkodzenie czy uraz miednicy, czym świadczy właśnie wywiad, czy przeprowadzone rozpoznanie w zakresie A B C, bo mamy centralizację obiegu, czyli podejrzewamy wstrząs hipowolemiczny i tam się leje krew do tej miednicy w, w sposób prawidłowy pasem biodrowym, pasem miedni-, do, do zabezpieczenia miednicy, muszą zabezpieczyć miednicę, żeby yy, pacjent przeżył i był cały i zdrowy.
Najtrudniejsza akcja? No zawsze najtrudniejsze akcje są te, gdzie y, mamy do czynienia z walką bezpośrednio o ludzkie życie. Y, no i chyba te, które, w których po prostu są ofiary śmiertelne. Y, no takie akcje się nie zapomina do końca życia tak naprawdę.
Tam to sobie potem pozbierajcie z tej trawy, nie?
No sporo tego było i ciężko jest stwierdzić bezpośrednio, która, która była najgorsza. Y, wypadki komunikacyjne i samo mm, wydobywanie ludzi z samochodu, które trwa nieraz bardzo długo, bo są zakleszczeni.
Macie ten, gdzie jest opakowanie od tego? Tutaj macie ładną instrukcję. Zobaczcie, wszystko jest napisane, jak to robię, to robię, gdzie to powinno być.
To jest dosyć trudne. Ja na swoim koncie też mam sporo topielców i to też jest,
Macie nawet, zobaczcie, szkielet człowieka, tak? Macie te wypustki, one powinny być troszkę poniżej pasa, tak?
no zostaje to w głowie.
Żeby trzymać razem.
Ale bezpośrednio nie mogę stwierdzić, która była najtrudniejsza.
Najważniejsze jest to.
Kolejnym elementem jest stacja dotycząca z owadami, w której pszczelarz podczas wykonywania swoich czynności zostaje pożądlony przed, przez pszczoły, traci przytomność i zostaje powiadomiona jednostka Ochotnicza Straży Pożarnej, która podejmuje działania i podczas których tych zdarzeń, tego zdarzenia akurat osoba doznała wstrząsu, jest ona ewakuowana, udzielana pomoc.
Sobie spytaj wszystko i jak coś go szybko ewakuujemy w miejsce bezpieczne.
Pytał się,
co go mogło ugryźć i będziemy dalej działać.
Spokojnie, Przemek, nie denerwuj się.
Bo pan może nagrywa. Pytamy.
Halo, słyszy mnie pan?
Tak.
Co się stało panu?
Szedłem, coś mnie użądliło.
A uczulony coś, na coś pan jest?
Tak.
No to może pan stanąć?
Mogę wstanąć.
Powoli staniemy.
Jemu jest troszkę słabo, musisz go wziąć, tak ładnie idziemy. Przekazujemy go dla ratowników. No, kto bierze się tutaj za głowę i od razu z tyłu bierze go. Szybko. I go ładnie kładziemy. Bo rozmawia z wami, więc pytajcie wszystko go, tak jakbyście byli na zdarzeniu.
Nie?
No nie ma.
A B C.
Teoretycznie ma.
To teoretycznie ma. Idziemy, że niby ma, tutaj już plecak przyniesiony mamy. Badanie robimy dalej, przeprowadzamy.
Tam koło tej musi być.
Pół centymetr macie?
Nie.
Badanie robimy
Pytałem się na początku. Deska?
Nie, no nie trzeba, on jest ten wszystko. Przede wszystkim, co tu trzeba było po kolei zrobić przy tym zdarzeniu, jeśli mamy osobę poszkodowaną, ugryzioną przez pszczoły, szerszenie bądź innego owada. Przede wszystkim, jeśli widzimy, że gość leży tutaj przy ulach, widzimy, że został ugryziony i przeprowadzamy wywiad, podchodząc do niego tu w ubraniu na przykład i pytamy, czy jest uczulony, jeśli mówi, że tak, ewakuujemy w strefę bezpieczną. Robimy punkt medyczny i przeprowadzamy cały wywiad. Przede wszystkim ocena P W i wywiad Simple. I wszystko pytamy. Jeśli ma adrenalinę przy sobie, podajemy tą adrenalinę. Jeśli pan już wpada w wstrząs, to tym bardziej. No i całe badanie robimy urazowe A B C. No i dalej zgodnie z, z całą procedurą. Tlenoterapię, jeśli potrzeba, to dajemy. Termoizolację. No i wzywamy pogotowie, to najważniejsze, nie?
Kolejnym zdarzeniem jest to zdarzenie związane z pracą rolnika na kombajnie zbożowym. Podczas wykonywanej pracy doznaje udaru. Zadaniem ratowników jest prawidłowe przeprowadzenie rozpoznania, co się wydarzyło i ewakuacja jego z tego, z tego kombajnu na zewnątrz, udzielenie pomocy.
Podczas koszenia zboża traci panowanie nad pojazdem, osuwa się na kierownicę, żebyście mieli trochę łatwiej, to siedzi tu, nie na kierownicy. No i kombajn zatrzymuje się, tak jak się zatrzymuje. Jest zgaszony. Let's go, people.
No
Czyli jest bezpiecznie.
Dzień dobry, jestem ratownikiem z O S P Jemiołów. Jak pan się czuje? Coś było, jakieś leki brane?
Alkohol.
Nie. Alkohol pity? Jak dawno to wystąpiło mniej więcej? dziesięć minut. Deska, ściągamy.
Deska.
Zobaczyć, jak go wejść i...
No tak, ale deskę musimy podłożyć. Ja bym, ja bym go na, położyła na deskę.
Dasz radę zejść?
Nie ma, nie, no nie ma kontaktu prawie. Będziesz mocniej go trzymał. Ale deskę połóżcie niżej, nie? Bliżej. Na pewno kot. No stopnie, stopniowo go. O tak. Niżej.
Trzymacie go?
Trzymamy, trzymamy.
Tak.
I, i na deskę, na deskę.
Taką siedzącą. Nogi zgnijcie trochę. Twarz wykrzywiona. Podaj pan ręce. Podejrzewamy udar.
No dobry, dobry strzał. Po czym? Po czym podejrzewacie?
Po słabym napięciu mięśni, wykrzywiona twarz, bełkotliwa mowa.
Mhm.
No brak kontaktu. Na pół siedzącą. Trzeba by coś trzymać na kolanach. O.
No.
A głowę tak, wyprostuj. Dobra.
No albo boczna, nie?
Na boczną mm. stronę, na lewą stronę.
Dobra.
Tak. Pulsometr ma założony.
Mhm. Sprawdzamy, nie? Normalnie licz do dziesięciu, nawet. Halo, czy pan mnie słyszy?
No to ja pytam.
Sprawdzamy sobie oddech, sprawdzamy sobie tętno. Później go ściągnęliście, zmiana pozycji jeszcze raz, nie? On miał zaburzenia też przełykania przez ten udar, dlatego zaczął się krztusić. Tu dobra by była pozycja boczna też, nie? Ustalona. I mogliście tam go normalnie wtedy badać, na tej bocznej nawet, nie? I tak na tej bocznej zostawiony do przyjazdu z eterem, nie?
Na rurkę, na rurkę.
O. Nie?
No właśnie, to, to jest najgorsze.
Cię, ciężka sytuacja.
Nie?
Nawet może by było lepiej wtedy, jakby siedział, tą, z tą deską podjechać, go zapiąć, wpiąć tutaj, w, no i wtedy nawet wam łatwiej, bo jest, jest stabilnie na desce, nie?
Mówiłam, żeby deskę podłożyć. Ale Michał tak krzyczał, żeby go nie zabić, że już nie wiem jak.
Wtedy się tak nie leje, jakby był pospinany i nawet by było łatwiej go zdjąć, nie? Wtedy dwie drabiny jeszcze do, z boku, albo też dwie drabiny z boku, żeby było do asekuracji, nie?
I posunąć na dół, nie? Mhm.
Dwójka ludzi.
Aha, no. Za nami y, ostatnia scenka dzisiejszego dnia. Y, Był to przypadek y, kombajnisty, który dostał udaru. Y, Myślę, że bardzo fajny dzień, y, bardzo ciekawe, ciekawe zdarzenia, y, dużo nowych doświadczeń dla naszych ratowników, bardzo ciekawe spostrzeżenia instruktorów.
Jak manipulujecie
Myślę, że bardzo fajna forma przypomnienia sobie i jakby szkolenia tego, tego, tego kunsztu ratownictwa. No co, przed nami chwila wytchnienia, ciepły posiłek i czekamy na następne ćwiczenia.
You've got forever in your eyes, and I've got so much on my mind. I didn't wanna waste, I didn't wanna waste your time. And you've got a heart made of gold. Someday somebody's gonna